Opokan. Bez bólu kości, stawów, bóli reumatycznych przez dwadzieścia cztery godziny. Opokan.
Tutaj w Będzinie przed Urzędem Miejskim w miasteczku startowym cisza, spokój, każdy wie, co robi, wszystko będzie gotowe. Troszeczkę psuje nam się pogoda, taki lekki kapuśniaczek pada z nieba, no ale to w końcu polski sierpień. Ja zaglądam jeszcze na sportowe strony dzisiejszych wydań gazet i w tym sportowym dodatku lokalnym Gazety Wyborczej kolarze sparaliżują Katowice. To ważna informacja i ważna mapka dla tych wszystkich z Państwa, którzy albo będą przez Katowice jechać, albo po prostu tam mieszkają. Między piętnastą a dziewiętnastą duże utrudnienia w centrum miasta. Tam właśnie będzie meta trzeciego etapu Tour de Pologne. Natomiast w, dzienni, w Dzienniku Zachodnim, w Polsce Dzienniku Zachodnim, wywiad z Adrianem Kurkiem, czyli najwyżej sklasyfikowanym kolarzem polskim. I ostatnie tylko pytanie zadane e, przez pana Macieja Stolarczyka jest takie: jak to jest być gwiazdą Touru? Na co pan Adrian odpowiada: nie czuję się żadną gwiazdą, mam szczęście i jestem w niezłej formie. I tylko tyle, i aż tyle. Panie Adrianie, oczywiście trzymamy kciuki. Zmieniamy teraz dyscyplinę sportową. Z futbolistami amerykańskimi spotkaliśmy się już wczoraj w Częstochowie, ale ta drużyna Zagłębie Steelers jest dużo lepsza. No to popatrzmy, popatrzmy, ale nie zbliżajmy się za bardzo, bo to może być niebezpieczne.
Daj mi chwilę, kwestia, na sugestia. Lepiej żebyś przestał, bo zostaniesz w tyle. Budzi się bestia, Zagłębie Steelers. Publika wstaje z miejsca, amerykański thriller. Groźni jak wylew, jak w sercu sztylet. Mają energii tyle i serce do walki. Zwycięstwo mają we krwi, niech przeciwnik się martwi. Nie po raz ostatni, spuszczają głową, fachowo, jak zomo, wiadomo. Nie po to te treningi zaliczono i nie po to tworzono to grono, by teraz wzmocniono bankowo na stówę ten sport wywiera wrażenie.
Zagłębie Steelers w akcji, a z nami Tomasz Strzelecki, Szymon Widera, drużyna futbolu amerykańskiego. A to jest, to nie jest już zabawa, to jest już sport bardzo na poważnie.
Tak, jest to sport na poważnie. Mówią, że jesteśmy gladiatorami dwudziestego pierwszego wieku, jest to prawda. No chłopaki się nie oszczędzają, choć robią to za darmo, jest to ich pasja. No mam nadzieję, że też życiowy cel.
I to pasja od czterech lat. A co zrobić, by futbol amerykański, no nie chcę mówić, by się stał tak popularny jak w Stanach Zjednoczonych, bo to chyba jest niemożliwe, ale trochę bardziej <laughs> popularny niż obecnie.
Niemożliwe, tak.
No cóż, przede wszystkim więcej kontaktu z kibicami, media też bardzo dużo będą musiały popracować nad tym. No i przede wszystkim sponsorzy, którzy jak w każdym sporcie są potrzebni.
My pracujemy nad tym, proszę Państwa, bardzo często.
Mi się bardzo spodobało sformułowanie, którego użyłeś, gladiatorzy dwudziestego pierwszego wieku. To za sprawą ducha czy tych ochraniaczy, które macie, bo masz tutaj, widzę, ze sobą sprzęt. To jest, to jest, że tak powiem, wyposażenie podstawowego gladiatora dwudziestego pierwszego
To może pokażmy od razu.
Podstawowe, podstawowe wyposażenie oczywiście.
wieku. wieku. Kask.
Kask, tak, kask, który oczywiście ma chronić najważniejszą część zawodnika, czyli głowę, bo w futbolu amerykańskim używa się przede wszystkim głowy, wbrew pozorom, nie tylko siły.
Jezu, jaki ciężki. A macie takie ustniki do zaciskania. Rozumiem, że ta walka jest tak zacięta, że trzeba zaciskać zęby, bo inaczej bardzo boli.
Tak, oczywiście, no i przede wszystkim chroni to też zęby przy zwarciu. Kask składa się przede wszystkim też z face masku, który chroni twarz i pad, który całą górną część ciała ochrania.
A ile w sumie waży cały ten ekwipunek?
No, około piętnastu kilogramów może ważyć.
Może ważyć, nawet do piętnastu kilogramów.
No całkiem sporo rzeczywiście. Jak ci Odeta?
No, czuję się jak prawdziwy gladiator. <laughs>
No to, to może tam parę kroków. <laughs>
Uważaj, uważaj, co mówisz.
Okej. Krok do tyłu.
<laughs> Nie, słuchajcie, to jest taki sport, gdzie trzeba rzeczywiście oddać całe swoje ciało, nie myśleć o bliznach, o tym, że będzie bolało, że coś nam się połamie. To jest sport ekstremalny czy bardzo bezpieczny?
Kiedyś taki historyczny trener Vince Lombardi powiedział, że jest to sport kolizyjny.
Mhm.
E, czyli no nie może być, nie może, tak, nie może być sportem bezpiecznym, jeżeli jest nazywany sportem kolizyjnym.
Tak bardzo dyplomatycznie.
A często dochodzi do kontuzji?
Jeśli chodzi o kontuzję, to jest to porównywalne z każdym innym sportem, jak piłka nożna. Tak wykazały badania, więc wygląda to oczywiście bardzo groźnie, ale dzięki ochraniaczom i przepisom, które są wprowadzone, nie ma aż takiego.
Słuchajcie, bo z tego, co ja się orientuję, sport ten w Polsce raczkuje jeszcze, więc na pewno nie macie wielu przeciwników, z którymi moglibyście grać. I wczoraj jak się spotkaliśmy, mieliśmy okazję chwilę porozmawiać, to mówiliście o kibicach, o tym, że tu Zagłębie, tam Śląsk, no jest, nazwaliście ten region takim trochę małym Schengen. Czy kibicują wam ci ze, ze Śląska, czy tylko Zagłębie? Czy jesteście taką zbitką regionu tutaj? Integrujecie towarzystwo?
Nie wiem jak mieszkańcy Śląska, ale jeżeli chodzi o zawodników, to tak samo zawodnicy ze Śląska przyjeżdżają oglądać nasze mecze i kibice, i tak samo my jeździmy na mecze na Śląsk, aby te mecze podziwiać.
Nasz
Dlatego.
A jak, a jak łączy się Zagłębie ze Śląskiem, proszę Państwa, to najlepszym przykładem jest trzeci etap wyścigu Tour de Pologne, bo on zaczyna się tutaj właśnie, czyli w Będzinie, a kończy już na Śląsku, czyli w Katowicach.
kolega kończy w Katowicach. Michał Adaszewski, nasz reporter, był tam w zeszłym tygodniu, było piękne słońce, mówię o Katowicach, i sprawdzał, jak się żyje w familokach i przede wszystkim jak smakuje.
Teraz yy, i nie tylko jak się żyje, nie tylko jak się żyje, też sprawdzał, jak smakuje kuchnia. Kuchnia, proszę Państwa, która jest połączeniem kuchni czeskiej, austriackiej, ukraińskiej i polskiej.
Tak. Ja ciekawa jestem, co jedzą tacy futboliści amerykańscy. Hamburgery?
Także.
No jak prawdziwi Amerykanie, proszę Państwa.
Także, no to w takim razie zobaczmy, co, co jada się na Śląsku.
Ale zobaczmy, jak to na Śląsku wygląda. W Katowicach.